Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do rozważenia Psalmu 124. Ale chciałbym, żebyśmy ten psalm zaczęli czytać od końca, od 8 wersetu. Tyle on ma tych wersetów. I tam są słowa, to jest właściwie punkt dojścia tego psalmu i autor chce, żeby czytelnik, czy ten właściwie, który śpiewa ten psalm, tym psalmem się modli. Powiem tylko, że jest to kolejny psalm stopni. Dobrze już wiemy, że są to psalmy wstępowania, czyli pieśni, które śpiewano w czasie drogi do Jerozolimy na święta. I autor chce, żeby czytelnik doszedł do następującego wniosku, to jest ten 8 werset. Nasza pomoc jest w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Żeby ten, który idzie na pielgrzymkę, zmaga się z różnymi wydarzeniami, doświadczeniami, trudnościami, a być może jest tu i odniesienie do niewoli babilońskiej, a właściwie do tego, jak Pan Bóg wyzwolił Izraela z niewoli babilońskiej, czy z jakichkolwiek innych tarapatów, żeby doszedł do wniosku, że rzeczywiście tylko z Panem wszystko jest możliwe, bo On stwarza niebo i ziemię i On podtrzymuje je w istnieniu. I Kościół używa tego słowa psalmu, tego wersetu, właściwie przed każdą modlitwą. Jeżeli ktoś modli się jutrznią czy nieszporami, to czyniąc znak krzyża nie mówi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tylko mówi: Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. To jest inaczej powiedziane to właśnie, nasza pomoc w imieniu Pana. Wejrzyj, Panie, na nasz ratunek, przyjdź nam z pomocą, bo bez Ciebie sobie nie poradzimy. Skoro już jesteśmy przy modlitwie jutrzni czy nieszporów, gdzie właściwie jest to modlitwa psalmami, jak dobrze wiemy, to bardzo znaczące jest to, że przy tej modlitwie, tak jak i przy każdej innej, prosimy Pana Boga o pomoc, żeby nam dał wytrwać na modlitwie. Zaczynając od takich zwykłych rzeczy, że przychodzą rozproszenia, przychodzą trudności, doświadczenia, człowiek sobie przypomina wszystko, czasem zwyczajna niechęć, czy nawet kiedy ta modlitwa jest wieczorem, może mamy doświadczenie odmawiając wieczorem różaniec czy kompletę, to nawet przychodzi sen i bez Pana nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. I dlatego prosimy Pana, żeby nam pomógł nam się modlić. To jest tak, jak powie święty Paweł, że bez pomocy Ducha Świętego nikt nie może powiedzieć: Panem jest Jezus. Albo kiedy się modlicie, proście Ducha Świętego, żeby w was się modlił. To jest bardzo ważna intuicja i zaczniemy ją stosować do czytania tego psalmu. A zatem, Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Pierwszy werset psalmu, gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj to Izraelu, jest wezwaniem do takiego umieszczenia Pana Boga we właściwym miejscu.
To przyznaj Izraelu. Żeby to wytłumaczyć, przywołam pewną historię bardzo dramatyczną z mojego życia. Historię, w czasie której się topiłem, czy właściwie niemal się utopiłem. A mówię to dlatego, że tutaj będzie dużo w tym psalmie o wodzie. Czwarty, piąty werset to jest: zatopiłaby nas woda, potok popłynął nad nami, przelałyby się nad nami wezbrane wody, gdyby Pan nie był z nami. Na szczęście Pan był wtedy ze mną. To była historia, kiedy z moim przyjacielem świętej pamięci, już dzisiaj księdzem Janem Kaczkowskim, podróżowaliśmy po Ziemi Świętej. Byliśmy w Izraelu i już jechaliśmy samochodem na lotnisko wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego. A ponieważ był to sierpień, no to nie sposób było się nie zatrzymać nad morzem i nie pójść się wykąpać. I zaczęliśmy pływać, coraz bardziej, coraz dalej odpływamy od brzegu i nagle okazało się, że to był odpływ i ta woda nas coraz mocniej unosiła. Zanim się spostrzegliśmy, że to jest odpływ, to już było trochę późno. No i wtedy ostatkiem sił żeśmy się złapali jeden za drugiego i tak rękami, nogami dopłynęliśmy do tego brzegu. I wtedy na tym brzegu oczywiście padliśmy ledwo żywi na piasek i Panie Boże, dzięki Ci. Wiedzieliśmy, że to tylko Pan nas uratował, bo oczywiście machając tymi rękoma i nogami każdy z nas się modlił, bo byliśmy i jesteśmy wierzącymi księżmi. Ksiądz Jan już, daj Boże, no w niebie się modli, ja jeszcze tutaj i wierzę w Pana Boga. Ale kiedy jechaliśmy już na lotnisko i lecieliśmy samolotem, to tak ten strach opadł, te wątpliwości wszystkie zeszły i tak właściwie, no przecież daliśmy sobie radę, no nieźli jesteśmy. Ty pomachałeś, ja pomachałeś, razem damy sobie radę we wszystkim. I trochę żeśmy zapomnieli o tym, co na początku, kiedy ten strach zaglądał nam w oczy, o co się modliliśmy i że tak naprawdę to była Boża interwencja, bo po ludzku powinniśmy byli utonąć. I to jest idea przewodnia tego psalmu. Przyznaj to Izraelu, że gdyby Pan nie był po naszej stronie, to właściwie nic by nam nie wyszło. I kiedy na przykład nawiązujemy do tej sytuacji historycznej, o której mówiłem, być może jest to po niewoli babilońskiej, czy jakiejkolwiek innej niewoli, to bardzo łatwo przychodzi zapomnieć, o co się Izraelici modlili. Bardzo łatwo przypomnieć, że rzeczywiście Pan zaingerował. Skoro jesteśmy przy tej niewoli babilońskiej, to może chwileczkę się zatrzymajmy, bo kiedy ta niewola się kończy, to tylko i wyłącznie dzięki Cyrusowi. I Pismo Święte nazywa go pomazańcem pańskim. Ten Cyrus to jest władca perski, który przychodzi i zdobywa to państwo babilońskie i wyswobadza bez żadnego rozlewu krwi tych Izraelitów. I dlatego Pismo Święte mówi o tym, że jest to pomazaniec pański. Ale kiedy przyszło wracać do Jerozolimy, no bo jesteśmy nagle wolni, to już wiele osób zapomniało o tym, że właściwie nawet są w niewoli, trzeba wracać, bo jakiś pomazaniec było, jesteśmy tutaj i będziemy. Wcale nie chcemy wracać. Panie Boże, to właściwie był jakiś wypadek, a przecież nam tu jest dobrze. Także Bardzo łatwo zapomnieć jest o tym, co by się działo, gdyby Pan nie był po naszej stronie. Po prostu szybko się przyzwyczajamy i zaczynamy przypisywać sobie te sukcesy, o które wcześniej modliliśmy się do Boga. A co się dzieje, gdyby Pan nie był po naszej stronie? Psalm kontynuuje to, mówiąc tak. Ludzie połknęliby nas żywcem, bardzo znaczące określenie. Tutaj oczywiście chodzi o gniew i czasem rzeczywiście jak ktoś gniewem zapłonie, to niemal by kogoś... W dziejach apostolskich jest tak, że powiedziane, że zatkali sobie uszy, tutaj mam na myśli mowę świętego Szczepana, nie chcieli go słuchać i zaczęli zgrzytać zębami. To jest chyba ten, myślę, że to znamy, to jak ktoś jest zdenerwowany, rozgniewany, to podobnie robi. I lepiej przed takim uciekać. Co dalej? Ta słynna woda, popłynęłaby nad nami woda, przelałyby się nad nami wezbrane wody, potok by popłynął nad nami, a woda by nas zatopiła. Tutaj nie sposób nie odwołać się do potopu. Rzeczywiście, gdyby Pan nie był po naszej stronie, już dawno powinniśmy byli skończyć tak jak ci niesprawiedliwi za czasów Noego. I wreszcie odwołanie do dzikich zwierząt. Pan nie wydaje nas na pastwę ich zębów i porównanie do ptaka, który został złapany w sidła. Ale sidło się rozerwało i ten ptak uciekł. I to tylko i wyłącznie dzięki interwencji Pana Boga. A zatem pamiętaj, Izraelu. I na koniec, żeby znowu wezwać do tej pomocy pańskiej, to ten przepiękny obraz, na który chciałbym zwrócić uwagę, tego ptaka, który wyrwał się z sideł ptaszników. Szukałem wiele, jak te sidła mogły wyglądać w tamtych czasach, pewnie podobnie jak i dzisiaj, chociaż nie wiem, nie znalazłem dokładnie, ale możemy sobie to wyobrazić, że ten ptak został ubezwłasnowolniony i właściwie nie ma żadnego ratunku. I teraz nagle ostatkiem sił te sidła zostały rozdarte, albo ktoś je otworzył, albo cokolwiek innego się stało i ten ptak ulatuje i macha tymi skrzydłami i wbija się w górę. I to jest obraz chrześcijanina, to jest obraz człowieka, który został uwolniony od grzechu. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, tkwilibyśmy w tych grzechach do dzisiaj. Chrystus nas z grzechu wyswobodził i wyswobodził nas ku wolności. To jest ten obraz z listu do Galatów świętego Pawła 5:1. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Żebyśmy byli jak ten ptak, który uleciał z sideł ptaszników. A zatem trwajcie, mówi święty Paweł, w tej wolności i nie poddawajcie się na nowo w jarzmo niewoli. Pamiętaj o tym, że byłeś zniewolony, bo łatwo o tym zapomnieć. Pamiętaj o tym, co czułeś, kiedy byłeś w tych sidłach. Pamiętaj o tym, kiedy traciłeś już jakąkolwiek nadzieję na zbawienie, na wybawienie, na uratowanie, na życie. Pamiętaj i ciesz się tą wolnością, doceniaj jej i nie poddaj się znowu pod jarzmo niewoli.